Cześć, chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć, do kogo przede wszystkim skierowany jest mój najnowszy leksykon do samodzielnej nauki słów. Przede wszystkim jest skierowany do osób pracujących oraz chcących rozpocząć pracę w krajach niemieckojęzycznych, a to dlatego, że z tym leksykonem poznacie ponad 2000 słów. Z tymi słowami zobaczycie, jak budować zdania, zobaczycie konteksty, poznacie mnóstwo czasowników, a także ich odmianę przez osoby i przykładowe zdania i sytuacje, w których możecie użyć. Ale przede wszystkim znajdują się w tym leksykonie słówka, przykładowe zdania, popularne zwroty w takich miejscach jak w banku, na poczcie, w sklepie, na ulicy, zamawianie jedzenia na wynos i tym podobne. Leksykon jest przede wszystkim skierowany do tych, którzy uczą się samodzielnie języka niemieckiego, a nie wiedzą, z jakich książek, z jakich źródeł uczyć się słów. No bo jeżeli chodzi o słownictwo, no to jak sobie podzielić tą naukę słów, jak wymawiać te słowa, jak odmieniać dane czasowniki, w jakich sytuacjach użyć tych czasowników i tych słów. No właśnie, często w jednej książce nie znajdziemy tego wszystkiego, w przeciwieństwie do tego leksykonu, w którym to wszystko jest w jednym miejscu. Czyli mamy piękny podział, piękną organizację tego leksykonu, więc tutaj sobie pięknie dzielimy tą naukę słów. Druga sprawa, widzimy te słowa w zdaniach, w prostych zdaniach. Trzecia sprawa, widzimy odmianę czasownika przez osoby oraz mamy opisane konteksty, sytuacje, w których możemy tych czasowników użyć i przykładowe zdania oczywiście, a także słyszymy wymowę tych wszystkich słów, ponieważ do tego leksykonu dołączony jest MP3. Leksykon jest skierowany do tych, którzy nie mają czasu na naukę i gdzieś w biegu próbują coś złapać i właśnie w tym biegu zakładacie słuchawki i słuchacie MP3, bo to MP3 dołączone do leksykonu to tak na dobrą sprawę jest taki audiobook, to jest oddzielna, to jest część integralna z leksykonem, ponieważ możemy patrzeć w leksykon i słuchać, ale ja Wam w tym MP3 wszystko tak opowiadam, wyjaśniam, podaję Wam przykłady, że może praktycznie to istnieć jako coś oddzielnego, więc śmiało możecie po prostu tylko słuchać sobie tego MP3. No i przede wszystkim jest to leksykon skierowany do osób zaczynających naukę języka niemieckiego oraz będących na poziomie podstawowym, osób, które chcą poszerzyć znajomość słów. To jest to odpowiedni materiał. Z tym leksykonem nauczycie się ponad 2000 słów. Z tymi słowami widzimy proste zdania, konteksty, z czasownikami widzimy w jakich sytuacjach możemy ich użyć. No jest też mnóstwo ciekawostek, które poszerzają horyzonty, poszerzają nasze słownictwo i możliwości językowe. Tylko do piątku leksykon kupicie w cenie 79 zł, później cena wzrasta do 119 zł. Niemiecki z przyjemnością.com, zakładka sklep. Tam właśnie znajdziecie mój najnowszy ebook. Do usłyszenia i zobaczenia.